Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Korzystamy dzisiaj z Ewangelii Jana, z rozdziału piątego tejże Ewangelii i możemy czytać od wersu pierwszego. Potem było święto żydowskie i udał się Jezus do Jerozolimy. A jest w Jerozolimie przy owczej bramie sadzawka, zwana po hebrajsku Betesda, mająca pięć krużganków. Może przestaniemy w tym miejscu, bo tutaj ciekawa rzecz się pojawia. To jest oczywiście domysł, ale pięć krużganków oznacza, że ta sadzawka była otoczona właśnie tymi krużgankami. Co to jest krużganek? No to jest taki długi korytarz, który jest podparty kolumnami, otwarty jakby na zewnątrz. I tych krużganków, Biblia mówi, było pięć. To aż sugeruje, że ta sadzawka była otoczona krużgankami, które układają się w kształt pentagramu. Pięć boków. Być może te boki nie były różne i wtedy były różnej długości i, i wtedy oczywiście nie ma mowy o pentagramie, ale biorąc pod uwagę różnego rodzaju okoliczności, jakie w tym świecie zdarzają się, oj, wiele bym postawił na to, że, że ten placyk z fontanną, z tą sadzawką w środku był otoczony krużgankami w kształcie pentagramu. No a cóż to oznacza to dla ludzi, którzy tym się zajmują bliżej, no to nie trzeba im to tłumaczyć. Czytamy dalej. W nich, czyli w tych krużgankach, leżało mnóstwo chorych, ślepych, chromych i wycieńczonych, którzy czekali na poruszenie wody. Od czasu do czasu wstępował bowiem anioł Pana do sadzawki i poruszał wodę. Kto więc po poruszeniu wody pierwszy do niej wstąpił, odzyskiwał zdrowie, jakąkolwiek chorobą był dotknięty. A był tam człowiek, który chorował od trzydziestu ośmiu lat. I gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że już od dłuższego czasu choruje, zapytał go: chcesz być zdrowy? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, który by mnie wrzucił do sadzawki, kiedy woda się poruszy. Zanim zaś ja sam dojdę, inny przede mną wchodzi. Rzecze mu Jezus: wstań, weź łoże swoje i chodź. I zaraz ten człowiek odzyskał zdrowie, wziął łoże swoje i chodził.
A właśnie tego dnia był sabat. To też mówili Żydzi do uzdrowionego: dziś sabat, nie wolno ci nosić łoża. On zaś odpowiedział im: ten, który mnie uzdrowił, rzekł mi, weź łoże swoje i chodź. Pytali go: cóż to za człowiek, co ci powiedział, weź je i chodź? A uzdrowiony nie wiedział, kto to był, bo Jezus niepostrzeżenie oddalił się od tłumu, który był na tym miejscu. Później spotkał go Jezus w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, już nigdy nie grzesz, aby ci się coś gorszego nie stało. I tutaj przerwiemy nasze czytanie. Fragment i tak jest długi, a czasu mamy niewiele. Zacznijmy od ostatniego wersetu. Jezus spotyka tego człowieka po raz drugi. Ten niewątpliwie się ucieszył, ale oto padają słowa, które no, zmuszają do myślenia, bym powiedział. Wyzdrowiałeś. Nie grzesz, nie grzesz już, aby ci się coś gorszego nie stało. Cóż może być gorszego od choroby, która go przecież przykuła do jego łoża na trzydzieści osiem lat? Co może być gorszego? Zapytajcie ludzi chorych. Co może być gorszego od ich choroby? Oni są gotowi wszystko oddać. Gotowi byliby żebrać na ulicy, byleby tylko być zdrowymi ludźmi. A Jezus powiada, że jest coś gorszego od choroby. O wiele gorszego. Sięgnijmy do Ewangelii Mateusza, do rozdziału dziesiątego i tam czytamy w wersetach od dwudziestego ósmego do trzydziestego trzeciego. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, ale duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który może i duszę, i ciało zniszczyć w piekle. I duszę, i ciało zniszczyć w piekle. Nie będę czytał pozostałych wersetów, możecie sobie doczytać później. Mateusz dziesięć, dwadzieścia osiem do trzydziestu trzech. Czyli jest coś gorszego od tego, co niszczy nasze ciało. Wiemy, że nasze ciało wcześniej czy później umrze. No, chyba że doczekamy przyjścia Pana i jeśli będziemy ludźmi wierzącymi, to zostaniemy pochwyceni wtedy na powietrze i nasze ciało zostanie przemienione. Mówimy oczywiście o tym czasie, kiedy Jezus przyjdzie po swój Kościół, aby go z tej ziemi zabrać. A wiem, że nie wszyscy wierzą w to, no ale to jest ich problem, ponieważ Biblia mówi o tym wyraźnie. Nie musimy więc aż tak martwić się o to, co dotyczy naszego ciała, aczkolwiek Biblia obiecuje nam, że jeśli będziemy żyli w wierze, to Bóg będzie o nas dbał i będzie się o nas troszczył. To nie zawsze oznacza e, brak chorób, ale to oznacza dokładnie to, co Jezus mówi. Będę się o was troszczył i będę z wami także w czasie choroby. Ludzie, którzy twierdzą, że wierzący nie chorują, zwyczajnie kłamią. I nie trzeba tego szczególnie udowadniać, ponieważ Biblia o tym wyraźnie mówi. Paweł chorował, Tymoteusz chorował, Tytus chorował, wielu innych wierzących, współpracowników apostoła Pawła chorowało. I nie był to dowód braku wiary. Jezus też nie uzdrowił wszystkich ludzi. Nie uzdrowił wszystkich ludzi. Wbrew temu, co niektórzy twierdzą, Biblia nie potwierdza tego, że Jezus uzdrowił wszystkich ludzi. W tym fragmencie Bożego Słowa wyraźnie widzimy, że pomimo iż leżało tam wielu chorych, to Jezus skierował swoje kroki do jednego człowieka. I wiemy, że tego jednego człowieka uzdrowił. Słyszałem kiedyś ludzi, którzy twierdzili, że wszyscy zostali uzdrowieni, tylko to nie zostało zapisane. No w ten sposób to możemy z Biblii zrobić pośmiewisko. Jeśli coś nie zostało zapisane, to tego nie ma dla nas. I tyle. A na pewno nie możemy na tym opierać jakichkolwiek naszych przekonań, bo to jest fałszywa droga. To jest droga donikąd. Wiemy, że z całego grona chorych Jezus uzdrowił tego jednego człowieka. Czemu go uzdrowił? Bóg raczy wiedzieć. My nie wiemy, dlaczego właśnie on i dlaczego ten jeden. Kiedy więc spotyka po raz drugi tego człowieka, to ma absolutnie rację, mówiąc mu: nie grzesz więcej, żeby nie stało ci się coś gorszego, czyli, czyli aby nie tylko twoje ciało, ale i twoja dusza nie trafiły do piekła za sprawą Boga. To jest kolejny mit, który niestety w naszym katolickim kraju jakoś dziwnie się utrzymuje, że to diabeł rządzi piekłem i tam, że jego słudzy i, i te diabły tam mieszają w kotłach widłami, to jakieś kompletne bzdury.
To już nawet nie jest mitologia, to jest psychiatryk. Piekło jest własnością Boga. Bóg stworzył piekło i piekło funkcjonuje w granicach, które Bóg mu wyznaczył. Diabeł, jeśli trafi do piekła, to trafi do, <clears throat> tak jak Biblia mówi, trafi do takiego miejsca, które jest najbardziej, najbardziej odległe od wszystkich innych miejsc. Nie będzie miał nigdy żadnego wpływu nawet na tych, którzy zostali potępieni na wieki. Jeszcze raz powtórzę, diabeł to jest po prostu pies na łańcuchu u Pana Boga. I tyle może, ile Bóg pozwoli mu zaszczekać. I to wszystko. Uważajmy więc, żeby nasze życie w tym zabieganiu o zdrowie za wszelką cenę nie skończyło się jeszcze gorszą tragedią. Uważajmy na to, kto na nas kładzie ręce. Uważajmy, jakich łapiemy się środków, żeby uzyskać zdrowie. Ja się dziwię, że ludzie, którzy chcą być zdrowi, potrafią jeździć przez cały świat, żeby <clears throat> kładli na nich ręce czarownicy. Potrafią chodzić do okultystów, ale zauważcie, oni nie chcą, nie chcą przyjść do Jezusa. Jeśli to nie jest dziwne, to co jest dziwne? Skoro zdrowie jest najważniejsze, to dlaczego nie przyjdziesz do Jezusa? Ale chcesz iść do ludzi, którzy służą diabłu. To jest symptomatyczne i nie wolno tej informacji lekceważyć, bo ona bardzo wiele mówi o ludziach. Bardzo wiele. W tej historii jest również ciekawy wątek dotyczący szabatu. Dlaczego chodzisz z tym łóżkiem, w dosłownym tłumaczeniu z tą zwiniętą matą pod ręką? Jest szabat, nie wolno ci tego robić. Ten, który mnie uzdrowił, kazał mi tak. Mówiąc wprost, Jezus o tym powiedział też wprost, to On jest Panem szabatu. To On decyduje, w jaki sposób masz szabat obchodzić. To On decyduje o tym, czym jest szabat, a nie ludzie o tym decydują. Chcesz sobie obchodzić szabat w sobotę? Proszę bardzo. Ale nie twierdź, że to jest jedyny sposób obchodzenia szabatu, bo to nieprawda. Prawdą jest, że Chrystus jest Panem szabatu. I tyle. Nie będę tego wątku kontynuował, bo ani nie mam zamiaru się z nikim sprzeczać w sprawie szabatu, ani nie mam zamiaru nikomu narzucać tego, co sam z Biblii wyczytałem w sprawie szabatu. Ja tam szabatuję każdy dzień i jest mi z tym bardzo dobrze.
Co jeszcze możemy wyczytać z tej historii? Ano, bardzo ciekawą rzecz, że Bóg kieruje swoje kroki do tego, do kogo chce. Możemy się złościć, możemy się obrażać, nie bardzo wiadomo na kogo, no ale możemy. Ale Biblia w wielu miejscach Nowego Testamentu mówi nam, że Bóg zbawił tych, których wybrał. To nie jest jedno miejsce, jak chociażby w Efezjan jeden trzy, ale to jest w wielu miejscach. Nie możesz być zbawiony, jeśli Bóg cię nie wybrał. Brzmi dla jednych strasznie, dla innych cudownie. Ale nigdzie nie znajdziemy zapisu, że Bóg wybrał sobie ludzi na potępienie, jak niektórzy twierdzą. Kłamią, zwyczajnie kłamią. To jest nieprawda. Natomiast jeśli ty twierdzisz, że ty nie wierzysz, bo Bóg cię nie wybrał, to powiem wprost. Słusznie idziesz na potępienie, ponieważ znalazłeś pretekst do tego, żeby głośno się usprawiedliwiać, ale sam przed sobą wiesz, że to jest kłamstwo. Ty po prostu nie chcesz żyć z Bogiem i nie chcesz porzucić swojego grzesznego życia. Czy słusznie idziesz na śmierć? Oczywiście, że tak. Słusznie. I nie mieszaj do tego doktrynie o wybraniu, doktryny o wybraniu, bo to jest zwyczajne kłamstwo. Tak oto ta historia prosta, zwykła, dotyka wielu, wielu bardzo ważnych kwestii związanych z, no, z naszym życiem. Może jeszcze jedna, jedna sprawa na koniec, ona jest taka praktyczna. Jezus pyta tego człowieka, czy chcesz być zdrowy? Pozornie wydaje się, że no, każdy by powiedział, no chcę być zdrowy, prawda? Ale ten człowiek widać wyraźnie, że jakkolwiek byśmy nie interpretowali jego wypowiedzi, widać wyraźnie, że on nie ma wiary. W nim nie ma żadnej wiary. A Jezus mówi do niego, wstań i chodź. I on wstał i poszedł. Jeśli więc ośmielasz się kłaść ręce na człowieka, modlić się o jego uzdrowienie, albo wręcz uzdrawiać go, jak twierdzisz, a on nie odzyskuje choroby, to nie ośmielaj się otwierać swoich przebrzydłych ust i twierdzić, że to z powodu niewiary tego człowieka. Bo to ty jesteś kłamcą i ty jesteś oszustem i ty jesteś zwodzicielem. Jeśli kładziesz ręce na kimś, to ten człowiek powinien być zdrowy. Oczywiście, jeśli twoja modlitwa brzmi: ja ciebie uzdrawiam. To bardzo proste.
Biblia mówi wyraźnie, że ten, który uzdrawia, nazywa się Bóg Wszechmogący, a nie człowiek. Bóg nigdy nie powoływał uzdrowicieli. Bóg dał Kościołowi dar uzdrawiania i używa go tak, jak sam chce. Gdzie chce, kiedy chce i komu chce. I nie dajmy się zwodzić i oszukiwać, bo naprawdę niektórzy zrobili sobie z tego niezły sposób na zarobek. Dowód? Wydłużanie nóg. Tak zwane wydłużanie nóg. Jest w internecie nawet instrukcja, jak to robić. Nie ma w tym żadnego cudu, jest w tym jedna wielka manipulacja i oszustwo. Ja kilka razy miałem do czynienia z takimi uzdrowicielami, którzy twierdzą, twierdzili, że oni wszystkich są w stanie uzdrowić. Więc zaprosiłem ich do samochodu, że zawiozę ich do szpitala. Nie muszę nigdzie biegać po ulicach, tam jest pełno chorych ludzi. Nigdy nikt z nich, nigdy nikt z nich nie odważył się pojechać ze mną do szpitala. Czyli kim oni są? Oszustami. Jeżeli trafisz na takiego na ulicy, to powiedz, że chętnie z nim pójdziesz do szpitala, żeby tam uzdrawiał ludzi. I przyjrzyj się jego reakcji i będziesz wszystko wiedział. Jeżeli powie nie, to znaczy, że kłamca i oszust. Niech was Bóg błogosławi. Amen. Droga uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.